Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony PolishMichaelGamer i witam Was w kolejnym odcinku z serii maturalnej, w której to rozwiązujemy sobie zadania maturalne przygotowane nam przez Gazetę Echo Dnia na maturze próbnej w marcu 2023 roku. Mamy dzisiaj zadanie piąte do rozwiązania, czterowyrazowy ciąg minus 2, 3, x, y jest geometryczny. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczby x oraz y są równe. Jest to ciąg geometryczny, który rządzi się oczywiście swoimi prawami. Mamy dwa pierwsze wyrazy tego ciągu, czyli minus 2 oraz 3. Więc możemy wyznaczyć sobie na spokojnie iloraz tego ciągu. Minus 2 razy q daje nam 3. Dzielimy obustronnie przez minus 2. Jest to q równe minus 3 drugie. Zatem, żeby wyznaczyć x i y, po prostu będziemy poprzedzający wyraz mnożyć przez iloraz. Zatem 3 razy minus 3 drugie to jest nic innego jak minus 9 drugich. X równa się minus 9 drugich, co możemy inaczej zapisać w postaci minus 4 i 1 druga, minus 4,5. No i widzimy, że tylko w odpowiedzi D mamy minus 4,5 jako x, ale dla formalności jeszcze pokażę, jak wyznaczyć y. Analogicznie minus 9 drugich razy minus 3 drugie i to się równa 27 czwartych, czyli 6, 3 czwarte, czyli 6,75. No i to się oczywiście zgadza. Wszystko wskazuje na to, że to jest odpowiedź D.